Opryskiwacz autonomiczny przeznaczony do sadów. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, odwrócony ciąg powietrza z bardzo dużą powierzchnią zasysania powietrza. Kierowanie powietrza na lewą i prawą stronę odbywa się przed wentylatorem. Następnie mamy wentylator z bardzo dużą, szeroką wylotką powietrza wytworzonego. Oczywiście dysze dwurozpylaczowe z możliwością szybkiego przestawienia. Wysokość kolumny 2,20, 9 głowic z dyszami na stronie. Wydajność wentylatora bardzo duża, do 100 m3 na godzinę. Klasyczny zbiornik trzykomorowy, tu jest akurat pojemność 2000 litrów. Zbiornik na czystą wodę do mycia opryskiwacza i instalacji na polu. Zbiornik czystej wody do mycia rąk. Opryskiwacz jest wyposażony w boczny rozwadniacz do środków ochrony. Bardzo praktyczny i świetny w użytkowaniu.
Chyba najbardziej znana marka w Polsce, jeżeli chodzi o opryskiwacze sadownicze i okazuje się też w Europie. Powiedz mi, Tomaszu, ten model jest chyba najbardziej wyposażonym opryskiwaczem, który dzisiaj macie u siebie na stoisku.
Dokładnie tak, ten opryskiwacz jest dodatkowo wyposażony w tandem wahliwy, który ma rozsuwaną tylną oś oraz przednią oś hamowaną. Dodatkowo jest wyposażony również w kosiarkę zintegrowaną z opryskiwaczem. Na dzień dzisiejszy koszt takiego zestawu to około 115 tysięcy brutto.
A podstawy zaczynają się od ilu? Z beczką 1000, 2000 beczką.
Znaczy tak, podstawa aktualnie rozpoczyna się od 57 tysięcy brutto.
Szary, który prezentujecie złotą gamę, tak? To jest taka dopłata.
1500 zł.
Polski producent opryskiwaczy.
Tak.
Od lat
84 rok.
do duo. Chyba jedyni jako Polsce takim dużym stażem.
Tak, jesteśmy pierwszym producentem tak z takim długim stażem.
Dobra, a powiedz mi teraz tak, dzisiaj macie dwa opryskiwacze, tak?
Tak.
Czym one się różnią tak naprawdę, te dwa modele?
To jest opryskiwacz do krzewów. Nazywa się Ribes.
Borówka, jagoda.
Borówka, jagoda, porzeczka.
Mhm.
Tamten opryskiwacz jest 1500 litrów, vertical.
Mhm.
Do sadów. Dwurzędowy.
No właśnie.
Nie dwurzędowy, dwuwentylatorowy.
Dobrze, powiedz mi tak, komputer, takie wyposażenie, które tutaj stoi, tak?
To znaczy, tak, akurat ten opryskiwacz jest na elektrozaworach, ten Ribes jest na komputerze.
Czyli z komputerem. Dobrze, a ten sadowniczy, on ma poszerzane koła, widzę, tak?
Bravo 180.
Z tyłu to jest standard, czy to jest opcja?
Tak. To jest standard. To jest akurat koło 400.
Opcja jest 480.
Dobra, cena. Netto.
Netto.
Taki zestaw.
Brutto 60 tysięcy.
Taki wypasiony już?
Tak.
Tak? A podstawa taka sucha, powiedzmy, zaczyna się od ilu?
Od 50, no gdzieś od 50 tysięcy. Brutto.
Brutto.
Mhm.
Dziękuję.
W tym roku mamy komputer swój, prezentujemy i kolumnę z aluminium zrobiliśmy. To też na...
A pokażemy? Bo to jest leciutkie, no.
Tak, pokażemy.
A tutaj, dobra, idę. A, okej.
Kolumna jest z aluminium, to jest na, że tak powiem, na zamówienie, na wniosek klienta, bo miał w jakimś tam opryskiwaczu swoim aluminiowe części i taką chciał, więc taką zrobiliśmy.
Mhm. Czyli taką też można zrobić, jakby ktoś miał takie życzenie?
My robimy kolumny z, powiem w kolejności od tego, co się najlepiej sprzedaje.
Aha.
Laminat i później są blacha ocynkowana, blacha kwasoodporna bardzo rzadko ze względu na korozję. No i teraz zaczęliśmy tam, zrobiliśmy jakieś parę sztuk z aluminium, no i fajnie to się zachowuje, bo opryskiwacze są ciężkie u dołu, ramy są bardzo mocne, a kolumna jest lekka, więc sprzęt jest od 36 tysięcy netto
A przedział cenowy od do? Jakaś tam powiedzmy podstawa.
jest podstawowa wersja.
A najbogatszy, najbardziej wyposażony opryskiwacz?
Najbogatszej wersji nie ma, bo możemy i diamenty wstawić, ale to chyba nie o to chodzi. Jeszcze co nowego, to w zeszłym sezonie zaczęliśmy, tutaj mamy jednowentylatorowe opryskiwacze produkować.
Okej, tego.
Też na zapytanie, na zamówienie klientów, no bo chcieli sprzęt już jakieś tam, dziękujemy, mamy uznanie sadowników i powiedzieli, że chcą sprzęt, który byłby dobrze zrobiony, a tańszy, więc jednowentylatorowy. No i tu mamy przystawkę okrągłą, później jakiś tam jest zając, łezka i kolumny wysokie do 3 metrów.
Mhm. Okej.
I ten się zaczyna od 20 tysięcy netto.
Okej, a kończy, ale pan zdradzi tak trochę, no taką A, ja nie zauważyłam.
Ma pani tutaj, przy każdym jest cena. Przy każdym jest konfiguracja i jest cena.
Okej, okej.
Dlatego właśnie jak pani powiedziała, że klienci pytają o te ceny, to też już jest dokładna konfiguracja i wycenione, bo to są opryskiwacze, które tutaj są na targach, są to opryskiwacze dla klientów.
Dobra. No. Wycena.
One będą
Teraz idziemy zobaczyć. Dzień dobry. Pan zajęty bardzo? Mogę pana zabrać? Od opryskiwacza.
Co pani chce wiedzieć?
Wszystko. Proszę pana, opryskiwacz. Który rok na rynku?
No, od 2006-2007 roku.
Czym ten opryskiwacz się wyróżnia na tle innych?
No, wytrzymałością na pewno, trwałość, no i tym, że on naprawdę bardzo dobrze rozkłada oprysk na drzewie, nie przedmuchuje przez inne rzędy, zabiera z powrotem oprysk w koronę, po to są zrobione kierownice.
Bo tu są trzy wentylatory.
Tak, to są trzy wentylatory.
A czy to nie jest tak, że skoro są trzy wentylatory i jest taki ten opryskiwacz cięższy, pewnie zakładam trochę, tak? Ile waży?
Nie, około, myślę, że około tony 200, nie więcej. Ten 1,5 tysiąca.
Czyli okej. A jaki ciągnik będzie potrzebny do tego opryskiwacza?
40 koni mechanicznych spokojnie wystarcza, tak.
Wystarczy. Najważniejsze pytanie teraz. Ile kosztuje netto, brutto?
110 tysięcy netto. Ta wersja akurat z hydraulicznym mieszadłem, z pompą 140 litrów, no i z wysokim wentylatorem 2,90 na szerokich kołach.
Dziękuję. Dominik, możesz mi pokazać tego Zeusa?
Dzień dobry, tak, zapraszam.
Chodź. Bardzo krótko i zwięźle na temat. Kiedy zobaczymy, jak to jeździ?
To już jeździ 3 lata.
No.
Urządzenie sprawuje się bardzo dobrze przez zastosowane materiały, które są wykorzystane w produkcji tego urządzenia. Nie mamy z nim absolutnie żadnego problemu.
Komputer masz GoTracka.
Tak jest.
Powiedz mi tak. To jest pytanie, które każdego interesuje. Jaka moc ciągnika do tego? Bo to nie mała.
To wszystko. Tak, zgadza się. Nie mała moc ciągnika, natomiast wszystko ma tutaj uwarunkowanie w warunkach, w których pracuje. Nachylenie terenu, prędkość, z którą chcemy pracować, to ma wszystko wpływ na to, jaki ciągnik. Generalnie dedykowany do tego jest 70-konny silnik.
Kwota netto. Albo brutto, jak wolisz. Za co tutaj stoi na targach?
Podchwytliwe pytanie, podchwytliwe w dzisiejszych czasach, natomiast chciałbym powiedzieć, że pełna wersja naszego urządzenia kosztuje 110 tysięcy złotych brutto.
No to normalne pytanie, no. <laughs> Dobra, dziękuję.
Bardzo proszę.
Moją pierwszą miłością we Włoszech, jaką zobaczyłam na targach w Bolzano, był Turbomatic. Mi się wydaje, że to trochę już znany w Polsce, bo już ładnych parę lat.
Tak, to jest opryskiwacz od dwudziestu kilku lat, my tym handlujemy.
No właśnie.
Ten mały, który tutaj widzimy, to jest właśnie taki opryskiwacz typowo pod nasadzenia borówkowe, pod jakieś jagodniki, pod takie wąskie, wąskie rzędy.
Mhm. Tak, bo nawet kolumna jest mniejsza. A tam są dwa wentylatory?
Dokładnie, jest tu mała kolumna. Tak, tam jest opryskiwacz taki typowo sadowniczy, z dwoma wentylatorami.
Mhm. Mhm.
To, co jest teraz u nas w sadach bardzo modne.
Mhm. Ale tego nie było wcześniej, bo wcześniej były...
Było, było.
Było?
Tak, to odkąd ta firma istnieje, produkuje opryskiwacze dwuwentylatorowe. Co prawda kiedyś się to mniej sprzedawało, teraz się robi to coraz bardziej popularne. Tu jest ciekawy układ wentylatorów, ponieważ wentylatory są tak jakby od siebie oddalone, po to, żeby górny wentylator opryskiwał drzewo od góry do dołu, natomiast dolny opryskuje drzewo od dołu do góry.
Mhm. Okej.
Czyli drzewo jest pokryte tak jakby z dwóch stron.
Koszt.
Ten opryskiwacz tutaj to jest w granicach 80 tysięcy netto.
Pan mi powie, to jest polska firma?
Tak, to firma jest polska, właściciel polski, firma rodzinna od ponad 40 lat na rynku.
Dwa wentylatory, tak?
Przedstawiany model, dwa wentylatory tradycyjnego ciągu o średnicy 2 razy 800 mm, także doskonała penetracja różnego rodzaju sadów.
Okej. A szerokość opryskiwacza po osi zewnętrznej?
W osi w tym momencie przy danym ogumieniu jest to 1,60
Okej. Koszt opryskiwacza, taki jak tutaj stoi.
m. Ten, który tutaj stoi, to jest w granicach około 65 tysięcy netto.
Netto. Okej, dziękuję bardzo. Nowość.
Tak, zdecydowana nowość.
No właśnie.
Premierę miała na zeszłorocznych targach w Bolonii, na EIMie w październiku. No i to jest zdecydowana premiera tegoroczna.
Ja pierwsze co widzę.
No przede wszystkim się doczekaliśmy wreszcie od Dragona dwuwentylatorowej przystawki kolumnowej, oczywiście z odwróconym ciągiem. No wreszcie, bym powiedział, bo to jest rzecz, którą wielu klientów czekało, bo marka Dragon znana i uznana, że tak powiem, na rynku, ma już swoją pozycję. Natomiast tego nam brakowało, tak? Tendencje, jakie na rynku istnieją, no zdecydowanie pokazują, że w tym kierunku trzeba było iść i doczekaliśmy się wreszcie od Dragona takiego rozwiązania. W tym rozwiązaniu jeden wentylator kręci się prawoskrętnie, drugi się kręci lewoskrętnie, dzięki zastosowaniu inwertera w przekładni. Poza tym górny wentylator jest rozłączany, co też wyróżnia to rozwiązanie, bo bardzo często pryskamy w młodych drzewkach, gdzie górny wentylator wcale nie jest potrzebny, żeby nam pracował i obciążał ciągnik, powodując wzrost kosztów przez zwiększoną konsumpcję paliwa.
Jaka kwota netto za ten opryskiwacz, który tutaj dzisiaj stoi na targach?
No tak jak widać, taki egzemplarz oscyluje około 60 tysięcy netto. Oczywiście w grę wchodzą inne pojemności zbiorników i wyposażenie i w tym momencie cena no może delikatnie wzrosnąć, wiadomo tandem, wiadomo komputer i tak dalej, i tak dalej.
Dodatki, opcje. Dobrze, powie pan mi tak, skąd w ogóle ten opryskiwacz, bo pierwszy raz go widzę, jaka to jest firma, skąd ona pochodzi?
Witam, Sanna Bartek. Ja zajmuję się opryskiwaczami, rozsiewaczami w Masio Gaspardo. Masio Gaspardo jest firmą rdzennie włoską.
Mhm.
Obecnie jest to nadal firma rodzinna, aczkolwiek zatrudnia prawie 2000 osób i to są, jeśli chodzi o dział sadowniczy, to są opryskiwacze od pojemności 200 litrów do 3000 litrów.
Ten jest 200 litrów?
Ten ma 1600 litrów pojemności.
No właśnie tak, właśnie wydawało mi się. Dobrze, a powie pan mi tak, cenę i co w tej cenie jest? Netto.
Jeśli chodzi o cenę, to cena takiego opryskiwacza jest na poziomie 53 tysięcy netto i w tej cenie zawiera się przystawka kolumnowa TGZ z odwróconym ciągiem, tak jak tutaj widzimy z dobijaczami.
Mhm.
Koła 11,5 cala, dyszel skrętny, wałek homokinetyczny.
Mhm.
Pompa APS 121 to jest wydatek cieczy gdzieś tak w granicach 116 litrów. Elektrozawory jedno bądź dwusekcyjne i tak naprawdę mamy kompletną maszynę do pracy.
Dobra.
Możemy ją rozbudować o komputer
Czyli ta opcja, która tutaj stoi, jest 50 tysięcy, tak? To.
53 tysiące netto.
Dobra.
Możemy ją rozbudować o komputer sterujący automatycznie dawką cieczy i ciekawostką jest to, że Maschio Gaspardo ma w swojej ofercie opryskiwacze Isotronic. To są opryskiwacze zbudowane na złączu Isobus. Mogą komunikować się za pomocą złącza Isobus i w tym momencie w opryskiwaczu nie potrzebujemy żadnego komputera. Wszystkie informacje potrzebne są umieszczone na wyświetlaczu w ciągniku, jeżeli oczywiście jeżeli komputer posiada swój wyświetlacz, terminal i aplikację, to możemy z tego jak najbardziej korzystać.
Mhm. Tak jakby chmura, powiedzmy, tak?
Aczkolwiek musimy pamiętać, że jest tylko kilka marek sadowniczych, które ma takie rozwiązania w swoich ciągnikach i możemy je użyć w naszych opryskiwaczach jak najbardziej.
Dobrze, dziękuję. Tak. Znany model mi już, ponieważ występował na moim kanale. To jest ten sam? Czy to jest ten sam?
Tak, to jest ten sam, no. Tak.
Cena, czy coś się zmieniło z ceną?
Nie, ceny są takie same.
Czyli netto?
Mieliśmy netto od 65, mieliśmy delikatną podwyżkę, ale tak naprawdę nie jest to jakaś tam odczuwalna rzecz.
Was przede wszystkim wyróżnia ta niesamowita kolumna, tak? Jeżeli chodzi o konstrukcję, o to, w jaki sposób ona pryska, jak dociera głęboko między koronę drzew, tak?
Może docierać tak głęboko, jak chcemy. Możemy tutaj, co jest ważne, zniwelować efekt przedmuchu przez rzędy drzew.
Mhm.
Możemy regulować sobie na przekładni prędkość wiatru. Co jest najważniejsze, nie mamy tutaj dużej ilości wiatru, mamy tutaj dużą prędkość, tak? Czyli mniejsze krople z dużą prędkością penetrują nam w idealny sposób drzewa i to jest bardzo duża zaleta tej maszyny.
A, wiem pan, co mi pan pokaże.
Wejdźmy, najpierw pokażę.
Wiem, co pan mi pokaże. Teraz mnie kopnie prąd.
Weź nastawne deflektory najpierw.
Ja to się boję tego. Ja się odsunę może.
Tu mamy możliwość regulacji strumienia powietrza.
Mhm. A, przesuwa się.
I przy nawrociu symetrycznie z jednej strony się zamknie, a z drugiej strony się otworzy.
Mhm.
I dzięki temu niwelujemy problem wiatru bocznego. Inni czekają na zmianę pogody, a w przypadku takiego modelu DT Maxi mamy możliwość zastosowania takiej opcji jak nastawne deflektory.
Rusza się, widzę, widzę, widzę.
Tak, w tym momencie z tamtej strony jest otwarte, przy nawrociu symetrycznie odwróci się.
Wiem, rozumiem. Mhm.
I to jest jedna z ciekawych funkcji.
Nowości, która weszła w tym roku?
Nie, nie, nie. Ta funkcja już jest od początku istnienia DT Maxi.
To wcześniej? Okej, bo nie widziałam tego.
Ale za chwilkę tak.
Mamy możliwość też nadawania ładunku cieczy roboczej.
Mhm. Więc ja to się boję zawsze tego.
Różnica pomiędzy jedną częścią opryskiwacza a drugą jest 12 tysięcy V. I dzięki temu mamy możliwość nadawania ładunku, który w momencie, kiedy ciecz wydobywa się z dyszy, uzyskujemy efekt takiego przyciągania do rośliny, do drzewa.
Mhm. A jaki jest koszt tego modelu, który tutaj dzisiaj widzimy?
W wersji podstawowej 70 tysięcy złotych netto.
Mhm.
Natomiast kolejne rzeczy, opcje to są do wyceny później indywidualnej. Każdy może wybrać z kilkudziesięciu opcji to, co dla niego jest potrzebne.
Okej.
Kolejną rzeczą, bardzo, o której możemy powiedzieć dzisiaj, to jest to, że ten nowy model ma większy wentylator, większą średnicę wentylatora, to jest model DT Maxi S i w rezultacie już tutaj mamy wydatek 120 tysięcy metrów sześciennych na godzinę i w związku z tym, jakby tu powiedzieć, też jest i do wyższych nasadzeń, tak? Tutaj spokojnie możemy tym modelem 4,5 metra
Pryskać.
pryskać, natomiast standardowy model DT jest, który tam widzimy z niższą kolumną, mamy do 4 metrów, aczkolwiek klienci nam mówią, że spokojnie też sobie radzą 4,2 metra.
Mhm. Mhm. Okej, dziękuję.
Bardzo proszę.
Okej, no tak, no Max Flow jest dokładnie, czyli warto wziąć udział w losowaniu.
Opryskiwacz Wulkan Max Flow, który jest do wygrania w konkursie Sadu Nowoczesnego.
Ważne cechy jako nowość, czyli mniejszy pobór mocy, oszczędzamy paliwo, zwiększamy wydajność, funkcjonalność jest mocno podniesiona, czyli doświetlenie strumienia, rozwadniacz boczny, możliwość zastosowania wielu funkcji takich estetyczno-praktycznych, komfortowych, ergonomicznych.
Tak. Mhm.
Z kabiny ciągnika możemy przemyć opryskiwacz nie wysiadając.
Jaki jest koszt tego modelu?
Ważna rzecz. Koszt gdzieś się oscyluje w granicach 55 tysięcy plus netto, w zależności już od wyposażenia, dokładnie.
Netto? Od wyposażenia. Światła LED też, tak? To są dodatek.
Tak.
Okej, dziękuję.
Jest kilka wersji możliwych do wyboru, do konfiguracji, do dostosowania własnych warunków w sadzie czy różnych innych plantacji.
Mhm. Do konfiguracji. Okej, dziękuję.
Pozdrawiam.
To jest Andreoli Landitech. Miałam okazję już nagrywać. Cena?
Cena jest tego modelu jest 95 tysięcy netto.
Netto? Co tu stoi?
Tak.
To jest z komputerem?
To jest na elektrozaworach. Komputer do 10 tysięcy dochodzi jeszcze.